Dzień dobry. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. Jesteśmy dzisiaj w Pucku i tutaj są regaty, no regaty dzieci w zasadzie do piętnastu lat, na kadetach pływają, ale to są eliminacje do Mistrzostw Świata i Europy. Proszę bardzo. O, tutaj mamy te żaglówki. O, tutaj, a tutaj mamy państwa. Dzień dobry państwu.
Dzień dobry.
A państwo co tu robią?
Przyjechaliśmy na regaty, bo tutaj startuje nasza wnuczka.
Wnuczka.
Tak, z Opti Gdynia.
A ile ma lat?
Ona ma lat trzynaście.
trzynaście.
I co, ma szansę na sukces?
O tak, tak, bardzo zdolna jest.
Ale który raz startuje tutaj?
O, jak
O któryś już.
Od trzeciego roku życia pływa.
Któryś? Coś podobnego, ale...
Ona w zeszłym roku była mistrzynią Polski.
Tak.
No, no to, no to, no to, no to nie ma co
Tak.
Ja jestem, to jest moja chrześniaczka.
tu gadać.
A ma na imię Klara.
Chrześniaczka, no to. Klara. I, i macie nadzieję, że dzisiaj już,
No, my tutaj specjalnie
No, kibicujemy, kibicujemy.
że będzie jeszcze lepsze
kibicujemy. Tak,
Tak, na
miejsce.
tak,
pewno.
Także no, warto, warto
oczywiście, że tak. Tak.
Wspaniałe warunki.
dopingować. No wiatr jest dzisiaj dobry. Sprzyja.
A tutaj jest jej kuzynka Wanda.
A, Wanda, pozdrów, pozdrów wszystkich, Wanda.
Wanda uprawia inny sport.
A jaki sport uprawiasz? Wanda.
Na koniach.
Nie chcę powiedzieć. Nie chcę, to jakaś tajemnicza dziewczyna. No dobra, dziękuję państwu bardzo. No, dopingujcie, dopingujcie.
Dziękujemy. Dobrze.
A, a numer telefonu?
No to podać telefon. Zaraz. Gdzie jest moja asystentka? Nie ma. Zadzwonić do mnie, to się odbije. pięćset jeden.
Weź chyba.
Zadzwonić do mnie i napisać tam coś.
pięćset jeden dalej.
pięćset dziesięć. sześćset sześć. Sławomir. No. Tutaj widać zasumowane jednostki. No a tutaj są te wszystkie wózki od tych młodszych zawieźli. No bo czterystu zawodników dzisiaj startuje, jak widać. O, tutaj ostro już tutaj halsują, halsują, proszę bardzo. Ładnie idzie. tysiąc siedemset cztery numer. Hals, hals. To dwa tysiące czterdzieści numer. Proszę, to się idzie ostro. Czarny diament. To jest z Pucka. Czarny diament. Płynie. Ach. Trochę wieje, nie? No i tutaj mamy dobre wiatry, jak widać. Tutaj tu wszystkie te małe.
Proszę bardzo. Silny wiatr jest. Naprawdę silny wiatr. Trochę dmucha. Tu jest perła. No proszę bardzo, nawet babcia przyjechała dopingować wnuczkę. Tutaj asystuje e, motorówka. No bo tutaj trenerzy pływają na motorówkach. A S ostro daje. Ostro dają. To jest sport dla żeglarzy, no, trzeba być odważnym, a tam daleko już jest trochę więcej. Widać tam całe stado. No tam pewnie już ustawione.
A to ja już chyba widzę go, bo ja...
Ostro dają. No czterystu zawodników startuje w tych zawodach. To widać na Zatoce Puckiej, w Pucku.
Tak, to jest... Dobra. No, ja już go ogarnę. Ja już ogarnę.
Trzeba umieć pływać na tym. Przy takim wietrze to, to trzeba umieć, nie ma lekko. No, ale oni tutaj już od dawna trenują. Młode, no jak słyszałem, słyszeliśmy, że od trzeciego roku już pływa. Jedna, jedna taka. Płynie tutaj motorówka. No to wiadomo, sędziowie na motorówkach są.
Tam zostajemy na Dziękuję bardzo. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński dla Was z zawodów, z regat w Pucku. Eliminacja do Mistrzostw Europy i Mistrzostw Świata. Dziękuję bardzo. Kadetów. Tutaj ładnie idzie, ładnie idzie, halsuje. O, motorówki wypływają. Nie boją się, idą ostro. A tu jest Marina. Chodź.